Piątek, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Ewan... Przypowieść o dziesięciu pannach. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwy w swych naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan Młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swoje oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam nie i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan Młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Komentarz. Przypowieść o dziesięciu dziewicach to obraz ilustrowana Królestwa Niebieskiego w jego fazie jeszcze widzialnej, czyli jako Kościół. Pięć dziewic nazywanych roztropnymi, gdyż swoje życie chrześcijańskie spędzają w taki sposób, aby zawsze być przygotowanymi na spotkanie z przychodzącym Panem. Można powiedzieć, że żyją w stanie łaski uświęcającej, czyli tak, aby w każdej porze móc przyjąć Jezusa w Komunii Świętej, wejść z Nim do sali balowej Królestwa. Pozostałe panny są nazywane głupimi, gdyż nie przywiązują wystarczającej troski do swego zbawienia i w chwili nadejścia oblubieńca okażą się być nieprzygotowane. Będą na tyle głupi, że za radą roztropnych pójdą o północy do miasta, by kupić brakujące im oliwy do lamp, choć wiadomo, że o takiej porze nie znajdą żadnego sprzedawcy. Ale niestety przekonają się o tym dopiero na miejscu, gdy wrócą, będzie już po balu. W taki to sposób ujawnia się głupota jednych, czyli brak troski o sprawy Boże w swoim życiu i jej konsekwencje, oraz roztropność i przebiegłość drugich, czyli takie kształtowanie swego życia chrześcijańskiego, aby nigdy nie stracić w nim kontaktu wzrokowego z Jezusem. A jaką panną jestem ja? Słowo Ewangelii według ze strony Archidiecezji Białostockiej, archibial kropka p l, w nawiasie czytania.